Czołem wszystkim, witam was na kanale PC Master. W tym filmie przedstawię, jak software'owo wyciszyć sobie komputer wyposażony w płytę Gigabyte. W moim przypadku jest to płyta Gigabyte B450 Aorus Pro i pierwszym sposobem na wyciszenie naszego komputera będzie to przejście w panel sterowania, system i zabezpieczenia, opcje zasilania. I mamy tutaj plany zasilania. W zależności, który mamy wybrany, klikamy sobie zmień ustawienia planu po prawej stronie i mamy tutaj zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Wchodzimy w te ustawienia. Naszym oczom ukazują się takie zaawansowane ustawienia planu zasilania. Znajdziemy tu zakładkę dysk twardy i wyłącz dysk twardy po. I ustawiamy sobie tutaj czas, po którym ma być wyłączony dysk twardy. Głowica dysku twardego w przypadku dysków HDD właśnie, jak jest starsza, bądź też nawet przy nowszych dyskach się to zdarza, strasznie głośna ona jest. I po prostu ten szum, który tworzy nam komputer, to właśnie zazwyczaj idzie z dysku, niekoniecznie z szumu łopatek wentylatorów, więc to możemy sobie po prostu ustawić na przykład na 5-10 minut, w zależności od tego, jaki tam czas nas interesuje. Klikamy przycisk OK, zastosuj i stąd wychodzimy. I po 10 minutach, gdy danego dysku nie używamy, on się nam uśpi i po prostu będzie przez to ciszej. Oczywiście coś za coś, bo czas dostępu do tego dysku będzie troszeczkę dłuższy, ponieważ gdy będziemy chcieli na niego wejść po wyłączeniu go, to musimy chwilkę poczekać, aż on się nam włączy. Kolejną rzeczą, już ostatnią w sumie, dla użytkowników płyt Gigabyte będzie wejście na stronę producenta naszej płyty. Wchodzimy na stronę producenta naszej płyty i wchodzimy w zakładkę tutaj wsparcie. I mamy tutaj coś takiego jak do pobrania. Wybieramy nasz system operacyjny Windows i wchodzimy do zakładek funkcja. Mamy tutaj takie narzędzie, które nazywa się System Information Viewer. Zbiera on właśnie płyty wyposażone w socket 600, 500, 400, 300 i 500, AM4 oraz TRX 40. I instalujemy to oprogramowanie. Ja już mam je zainstalowane, więc je Państwu przedstawię. Odpalamy nasze oprogramowanie. Jest to oprogramowanie do zarządzania wentylatorami procesora oraz obudów. I mamy podłączone wszystkie wentylatory pod płytę główną, czyli one są sterowane za pomocą płyty głównej, a nie zewnętrznego kontrolera na obudowie. Możemy je bardzo łatwo tutaj sobie konfigurować. Wchodzimy do zakładki Smart Fan 5 Advanced i mamy tutaj krzywe wentylatorów, które będziemy sobie ustawiać. Nie polecam ogólnie ustawiania najniższej temperatury procesora, przy której będzie wyłączany wentylator, bo tym się będziemy teraz zajmować, bo funkcja nazywa się Auto Fan Stop, w tym System Information Viewer. Funkcja ta polega właśnie na wyłączaniu wentylatorów, gdy temperatura jest poniżej temperatury, którą sobie tutaj wybierzemy. Tutaj po lewej stronie wybieramy sobie wentylatory, które nas interesują, którymi chcemy zarządzać. Na przykład w moim przypadku teraz wybierzemy sobie wentylator CPU. Jak widać, jest tu też podana jego prędkość obrotów na minutę. I teraz tutaj mamy krzywę. Musimy sobie zaznaczyć tą oto tutaj opcję Auto Fan Stop i ustawiać krzywę adekwatnie do tego, co chcemy uzyskać. Możemy sobie ustawić, że wentylatory będą wyłączane przy 30 stopniach Celsjusza na przykład na procesorze.
Wtedy przesuwamy, jak tutaj widać, to się będzie przesuwać. Przesuwamy sobie na 30 stopni Celsjusza, ustawiamy i gdy temperatura będzie niższa niż te 30 stopni Celsjusza, wentylatory będą wyłączone na procesorze. Żeby to zrobić na wentylatorach na obudowie, robimy to sobie tutaj adekwatnie do tego, jak robiliśmy na procesorze, ustawiamy tak samo jak chcemy i ustawiamy też temperaturę minimalną, która będzie odłączać nam wentylatory, czyli na przykład 30 stopni Celsjusza, wtedy się załącza wentylator, poniżej 30 się one wyłączają. Nie polecam dawać tutaj tych minimalnych wartości, przy których ma się wyłączać wentylator na bardzo wysokie temperatury, żeby się wyłączał na przykład przy 50 stopniach, 60, bo musi być dobre chłodzenie procesora, żeby nam się on na przykład nie spalił, podczas gdy w pokoju mamy na przykład 30 stopni, a w dzisiejszych warunkach pogodowych jest to całkiem możliwe, więc polecam takie 30-40 stopni sobie ustalać. To też musicie sobie zobaczyć w zależności od tego, ile stopni ma wasz procesor na przykład na danym procencie obrotów wentylatora. Nie odpowiadam za wszelkie tutaj szkody wyrządzone na przykład nieumyślnym stosowaniem tych krzywych wentylatorów na waszych sprzętach, bo ktoś sobie ustawi, że wentylatory będą cały czas wyłączone, może się nam spalić na przykład procesor, nie będzie miał odpowiedniego chłodzenia. I tak robimy sobie, ustawiamy te krzywe na każdym z każdych wentylatorów, tak jak nas one interesują. Następnie klikamy tutaj przycisk Apply, chwilę to potrwa, zastosuje się nam cała ta zmiana i można to zamknąć, zrestartować komputer i zmiany są gotowe i zastosowane. Powinno to w jakimś stopniu na pewno Wam przyciszyć działanie waszego komputera. Zostaw ten czerwony przycisk na dole pod tym materiałem, zostaw ten niebieski przycisk like i do następnego. Czołem.